Proszę, proszę, proszę. Zobaczcie, jaka tu jest marka. Przepraszam za miganie, ale to światło sztuczne, więc tak miga, że już cofam. Daewoo, Daewoo, Daewoo. Lanos, Nubira, Leganza. Nie. Nie. <laughs> Daewoo wróciło. Może nie jako, tak jak już w poprzednim roku było. Nie jako, przepraszam, na zasadzie pojazdów samochodowych, ale za to wróciło jako szeroka gama, widzę, elektronarzędzi i maszyn ogrodniczych. Tutaj z przodu akurat widzimy jakieś, no tutaj są to agregaty, inne rzeczy, a natomiast mnie oczywiście interesują jako ogrodnika co? No, ogrodnicze rzeczy z tego, no to, no wkrętarki, wyżynarki, nie, przenosimy się na drugą stronę w takim razie, bo tam widziałem. Daewoo, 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 stanowisko numer 47 na Gardenii. O! Tutaj pełn, proszę bardzo, kosiarka. Ale tutaj bajer. Obok oczywiście Kubota. Kubotę już znamy, natomiast ja się skupiam na Daewoo. Kosiarka. Co to takiego mamy tutaj? Za kosiareczkę. Kosiarka akumulatorowa 999 Daewoo. Wysokość cięcia 430 mm, 85, 40, no takie troszkę maleństwo. Z centralnym systemem widzę regulacji. Kosz materiałowy, składana rączka. A gdzie ty masz akumulator? Pewnie tutaj. A, miejsce na akumulator jest ok, puste. Tak jest. Tu wkładamy akumulator, tak jak do kosiarek na dole. No ciekawa rzecz, za 1000 zł. No nie są jakieś, na przeproszeniem, duże pieniądze. Specjalnie zobaczycie ją zaraz z bliska, pokażę. Ją podejdę jeszcze raz, żeby nie było widać. Daewoo, Daewoo, Daewoo. O. Pyk. I tu się wkłada akumulator. Oczywiście akumulatory powyjmowane, bo pewnie z niejednym by wyszły. Zresztą po co? Jeszcze ktoś by uruchomił. Kółeczka. Widzę, że łożysko. No tu ślizgowe chyba. A tutaj kulkowe. Ale w porządku. Daewoo, co ty tu masz? Daewoo, pokaż swoją twarz. Daewoo! Ja jeździłem Lanosem, <laughs> a tutaj będę może jeździł jakąś kosą albo piłą. Widzę, co to tam mamy. Podejdźmy, podejdźmy. Czy ja to jestem widoczny jeszcze? Tak, widoczny. Odkurzacz spalinowy z dmuchawą, 700 stówek. Odkurzacz elektryczny z dmuchawą, nie akumulatorowy, żeby nie było. 349. Tutaj jakieś większe, ale mnie interesują, tak, mnie interesują akumulatorowe kosy oferowane przez Daewoo, bo to będzie pieśń przyszłości, podejrzewam. W związku z tym, że niedługo zostaną nam zakazane używanie urządzeń spalinowych, więc obejrzyjmy te obok.
O, i tutaj muszę aże stąd, żebyście kosę zobaczyli w pełni. Kosa akumulatorowa. Marki Daewoo, jeśli dobrze mawiam. Akumulator lition. O, ciekawa. Żyłkowa. Kosa akumulatorowa. Pożyczę sobie cenę. Zobaczcie. 799 zł. Nie, no po prostu no to nie są drogie rzeczy. Ciekawe, jak to będzie oczywiście z funkcjonalnością i trwałością. Może bym tu kogoś zaraz dopadł i coś by mi o tej kosie poopowiadał. No jak widać tutaj jeszcze dalsza gama pompy, wszelkiego rodzaju kosy. A na dole tą glebogryzarkę, którą chciałem kupić, taką małą elektryczną, 699 zł. Tam jest bardzo ciekawa kosa, tarcza, zaraz po niej podejdę. To coś z tym takim, kurde, tarczą środcowaną. Cóż to takiego jest? Sprzęcie stój, a ja idę tam zobaczyć. Ach, to tarcza zębata. No człowiek bez okularów to słabo widzi. Ua. O jakiej grubości mówimy o cięciu? To jakiej grubości mówimy o cięciu tą tarczą? 13, 17, 2,5 cm, więc 1 cal, okej.
Ale nie ma tego dysku. No, a powiem się, że na wpół tego nie więcej.
Aha, rozumiem, pół tej grubości. Tarczy ona obsługuje trójząb, czworoząb?
Czy co? Jeszcze raz.
Jeszcze raz chwileczkę. Three blades and four blades, czy and saw blades?
A można po polsku?
A, są ostrza, trójząby i czterozęby. Czy ona takimi kosi? Są na trzy jak gwiazdka i cztery jak...
Nie, ja jeszcze.
Nie, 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 nie.
Ale to nawet to nie kosi, to pili.
Okej, this is the saw chain.
A w tym to tarcza i żyłka idzie do komplektu.
Aha, żyłka oraz tarcza.
Tak.
Okej, bo...
Noża trzykątowego nie mamy.
Okej.
W tym idzie tarcza.
Okej.
Bo w tym już idzie trzykątowy nóż.
Okej, czyli w tej klasycznej składanej trzyostrzowy nóż idzie plus żyłka.
I żyłka. A w tej idzie żyłka i tarcza.
Jak duża moc? How power?
O, nie, o! 1400 zł.
1400 W. Nie, no to spokojnie to można pokosić.
Czy ta piła posiada zabezpieczenie termiczne przeciw kosa, no przepraszam, czy ona posiada zabezpieczenie termiczne przeciwko przegrzaniu, w razie czego?
To nie piła, to kosa przepraszam.
Jakby klient, zakładając, że...
Nie, takiego łącznika nie ma, żeby on współpracował.
Okej, a czyli mniej więcej czas pracy jednorazowo pół godziny do półtorej godziny?
No można i godzinę sobie pokosić normalnie.
Okej, rozumiem.
Bez przeciążenia to można. A to nie będzie piliło całą godzinę, ale będzie kosiło całą.
Rozumiem. Okej, rozumiem. Rozumiem, że można dokupić, ona jest składana, czy można na przykład do niej dokupić jeszcze dodatkowe na przykład końcówki?
Tak, no w dziale serwisu można dokupić potem, jak coś zostanie, no, na wymianę.
A, rozumiem, dobrze. Wy to oferujecie jako do sklepów, czy także macie swój sklep czy stacjonarny tutaj?
Mamy sklep w Warszawie. W Poznaniu nie mamy.
Czy... Rozumiem. A
Ale wysyłamy w cenie.
czy mógłbym dostać namiary na sklep? Jakąś ulotkę? Ulotkę bym prosił albo namiar na sklep.
To znaczy na sklep.
No bo nie macie sklepów, ja jestem z Częstochowy, rozumiem, że wysyłacie z Warszawy, tu kolega mi podpowiedział.
Tak, no.
No i
Ale pan jest klientem indywidualnym, tak?
indywidualnym, tak. Czyli już sprzedajecie właśnie, kolega mówił, czy pytałem, czy sprzedajecie tylko indywidualnym, czy firmą?
Firm, znaczy powiem tak, jeśli chodzi o klientów końcowych, prawda, indywidualnych, to sprzedajemy przez nasz sklep też internetowy, nie?
Mhm. No właśnie o to pytałem.
To na naszą stronę trzeba wejść, nie wiem co, bo może on zrozumiał, że pan jest klientem hurtowym, czyli sklep pan ma, nie?
A nie, tłumaczyłem, że indywidualnym, bo zaciekawiła mnie ta piła tnąca Sawblade, bo to wie pan, chaszcze, wszystkie prace leśne, przy lesie mieszkam, to idealnie się nadaje moim zdaniem.
No.
Taka, bo żyłkowa, no to zaraz i po żyłce, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Tym bardziej, że to no nie są duże pieniądze, no bądźmy sobie szczerzy, no nie musi być spalinowe.
Jest, można na Allegro, wejdzie pan na Allegro, nawet w zasadzie kontakt zostawię, ale on tam nie będzie bardzo potrzebny. Wejdzie pan na naszą stronę internetową albo na Allegro, wpisze tam pan Daewoo Power, tak, będzie nasza oferta naszego sklepu i sobie pan zamówi indywidualnie i my wyślemy.
I będziecie mieć skrebelek, o to właśnie pytałem.
O to chodziło, tak?
No właśnie o to pytałem pana kolegę.
No nie zrozumiał.
Nie, myślę, że zrozumiał, <laughs> tylko żeśmy się nie dogadali, bo pytałem także, czy ta kosa kosi także trzyostrzowym i czterostrzowym, ale mówił, że w zestawie standardowo jest piła.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Bo widziałem te także te łączone, że one mają możliwość, bo to tak, tu jest pręt czy sprężyna?
Pręt.
Pręt, no to widzi pan, jak jest pręt, to można także potem dołożyć na przykład pewnie i są takie mini, jak ja to nazywam, do żywopłotu.
Tylko że my nie mamy tego.
Nie oferujecie, ale to podejrzewam, że macie standardowe złącze.
A, wie pan, jak to z tym jest.
A, no to tak, dobra, dobra, przyjąłem, załapałem.
Różnie, nie? Nie. To tak jak z nożami do kosiarek. Nie ma jednego, nie?
Kuźwa, nie ma. I jest przekładka, przekładka, przekładka i do przekładki, w razie czego.
Dokładnie.
Nie, bardzo fajna rzecz i to niskie ceny są, proszę pana, to są...
Ja powiem tak. Coś takiego, nie, bo o tym pan mówi konkretnie, tak?
Tak, o te elektrycznej z tym nożem, no.
Elektrycznej, tak? To ja panu powiem, że może pan dzisiaj to nabyć w lepszej cenie.
No ale
30 oczek taniej jest.
ja bym chciał, tylko że ja dzisiaj nie przyjechałem żadnym pojazdem, tylko pociągiem.
No to oglądał pan, kurde, co to było?
Nie, teksańska masakra, czy nie, nie, nie.
Nie lubię poniedziałku.
A, nie lubię poniedziałku, ja wiem.
Nie lubię poniedziałku.
Co to było? O, nieważne, w każdym razie rzeźbę kupił.
Na jakąś wystawę tam jechał, nie?
Tak, trafił na wystawę, no i kupił rzeźbę. Nie, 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 to ja sobie przez ten sklep i przy okazji, ja sobie tutaj wchodzę, bo jestem hobbystą, człowiek sobie nagrywam, więc nie obrazi, będziecie mieć darmową reklamę, nie obrazi się pan, mam nadzieję.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Mówię, na Allegro zamówić, wyślemy. Nie ma problemu, nie?
Dobra.
Wejść na naszą stronę. Nie wiem, czy na naszej stronie będzie przekierowanie na Allegro. Może być, może być.
Ale będę szczery, jak nie znajdę, to napiszę po prostu na maila, jak ktoś mi poda po prostu adres sklepu.
Link czy coś poda, nie ma kłopotu, nie ma kłopotu.
Dokładnie. Serdecznie dziękuję, życzę miłego dnia.
Wszystkiego dobrego. <laughs> Dzięki.
O, i to jest firma. Potrzebowałem i można się dogadać.